Siemanko, siemanko, ja jestem oczywiście Placko Maniak, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy rozwiązywać kolejny quiz o S C P, a raczej będzie to y, czy jako obiekt S C P i mamy tutaj zagłosować tak albo nie. Okej, a więc zacznijmy sobie od y, pierwszego pytania. Czy jako obiekt S C P byłbyś bardzo rozpoznawalny? Myślę, że tak. Byłbym bardzo rozpoznawalny. No i tutaj właśnie siedemdziesiąt procent osób, czyli aż dwadzieścia tysięcy, zaznaczyło, że chciałoby być rozpoznawalnym jako obiekt S C P. Okej, a więc przechodzimy do następnego pytania. Czy jako obiekt S C P pochodziłbyś z innej epoki niż współczesno-, współczesność? Myślę, że nie, ponieważ byłbym dość, um, e, jakby to <laughs> powiedzieć, nowoczesnym obiektem, e, który dopiero powstał tam w dwudziestym pierwszym, dwudziestym wieku, e, oczywiście naszej ery. Okej, czy jako obiekt S C P chciałbyś być klasy Keter? Tak, oczywiście chciałbym być klasy Keter, ponieważ lubię S C P, które są groźne, które sieją strach, które sieją postrach wśród naukowców i no, oczywiście personelu klasy D, ale, ale również personelu fundacji, takich jak ochroniarze. Czy jako obiekt S C P wzbudzałbyś duże zainteresowanie naukowców? Myślę, że tak. Naukowcy byliby mną bardzo, ale to bardzo zainteresowani i chcieliby badać mnie, yy, i rozwiązywać o mnie zagadki. Czy jako obiekt S C P byłbyś olbrzymich rozmiarów? Myślę, że nie. Byłbym coś w stylu S C P zero cztery dziewięć. Taki huma-, humanoid, który po prostu kroczy sobie tam w fundacji. Czy jako obiekt S C P byłbyś posłusznym pracownikom fundacji? <clears throat> Oczywiście, że nie, ponieważ byłbym klasy Keter, a więc nie byłbym posłuszny, yy, pracownikom fundacji. Czy jako obiekt S C P byłbyś humanoidem? Tak, oczywiście. Ja tu chciałem być bardzo humanoidem. Tutaj mamy na, akurat na ilustracji, yy, nieśmiałka S C P zero dziewięćdziesiąt sześć. Czy jako obiekt S C P miałbyś jedną niezmienną formę? Myślę, że tak, byłbym w niezmiennej formie. Okej, czy jako obiekt S C P pałałbyś nienawiścią do ludzi? No oczywiście, ludzie mieliby do mnie ogromną nienawiść. Okej, byłbym coś w stylu S C P sześć osiem dwa, tutaj mam na ilustracji też również przedstawiony S C P sześć osiem dwa. Czy jako obiekt S C P oznaczałbyś się dużą inteligencją? Tak. Mój pod-, znaczy ja jako podmiot S C P byłbym bardzo, ale to bardzo inteligentny. I to bardzo, bardzo, e, by mi się podobało.
Czy jako obiekt S C P twój proces starzenia by się... Twój proces starzenia byłby spowolniony? Tak. Byłbym po prostu tak jak lekarz plagi, tak jak S C P zero cztery dziewięć. Byłbym po prostu nieśmiertelny. Okej, czy jako obiekt S C P powstałbyś jako skutek uboczny eksperymentu? Myślę, że tak. Byłby to p-, przy, przypadkowy eksperyment naukowców fundacji i tak pozna-, powstałby właśnie e, mój obiekt S C P. Czy jako obiekt S C P zabijałbyś pracowników klasy D przy nadarzających się okazjach? Tak, oczywiście. Zabijałbym pracowników klasy D, ponieważ to tylko podmioty fundacji, <laughs> tak jak już mówiłem. Czy jako obiekt S C P jednym z twoich priorytetów byłoby wydostanie się z placówki? Tak, oczywiście. Y, Jest tutaj przedstawiony chyba S C P sześć osiem dwa, jeśli się nie mylę, y, ale jeśli się mylę, poprawcie mnie w komentarzach. Tak, ale byłbym jednym z priorytetów było moich, by było wydostanie się właśnie z placówki. Czy jako obiekt S C P posługiwałeś, posługiwałbyś się <coughs> przepraszam, się językiem nieznanym ludzkości? Nie, myślę, że znałbym angielski tak jak, y, tutaj S C P zero cztery dziewięć Plaga. Czy jako obiekt S C P miałbyś wpływ na organizmy wokół siebie? Tak, miałbym wpływ na organizmy wokół siebie. Czy jako obiekt S C P wyglądałbyś normalnie i niepozornie? Myślę, że tak. Wyglądałbym nienormalnie, no przepraszam, normalnie i niepozornie. Czy jako obiekt S C P chciałbyś istnieć w rzeczywistości? Tak, oczywiście chciałbym istnieć w rzeczywistości. No i tutaj osiemdziesiąt jeden procent. No i okej, to byłby koniec quizu. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Y, lajkujcie, subujcie. Zapraszam wszystkich do wbicia na mojego Discorda tutaj również. Y, tutaj są moi widzowie. Y, możecie tutaj, y, wbić, więc wszystkich zapraszam oczywiście. A teraz pa pa.